Pracownicy Katedry Wodociągów i Kanalizacji prowadzą działalność naukową, naukowo-wdrożeniową i naukowo-badawczą w zakresie takich systemów jak systemy wodociągowe i kanalizacyjne, systemy odprowadzania i oczyszczania ścieków komunalnych i ścieków deszczowych, jak również w zakresie szeroko pojętej gospodarki odpadami. Istotnym nurtem naszych prac naukowych jest przykładowo zastosowanie modelowania hydrodynamicznego w systemach dystrybucji wody i odprowadzania ścieków, jak również oczyszczania ścieków. Są to również badania nad zastosowaniem metod numerycznych, sztucznych sieci neuronowych, algorytmów genetycznych, także w zakresie systemów zaopatrzenia w wodę i odprowadzania ścieków.
Katedra Wodociągów i Kanalizacji ma szeroką ofertę również dla przedsiębiorców. Tym, czym się zajmujemy, potrafimy przekształcić w opracowanie badawcze, koncepcję technologiczną, czy też obliczenia inżynierskie, a także badania modelowe oraz symulacje działania obiektów komunalnych. Najważniejszymi tematami, które cieszą się zresztą też największą popularnością, to są badania dotyczące i opracowania dotyczące unieszkodliwiania osadów ścieków komunalnych, stosowania metody odwróconej osmozy do unieszkodliwiania odcieków składowiskowych oraz metody unieszkodliwiania odorów w obiektach komunalnych. Za wzorcową w ostatnim okresie współpracę uważamy współpracę z sektorem I T oraz grupą przedsiębiorstw wodociągowo-kanalizacyjnych, dla których realizujemy modelowania hydrodynamiczne sieci w różnych aspektach, w różnych, dla różnych potrzeb i dodatkowo można powiedzieć, że badania te są objęte dwoma grantami Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Oferta dydaktyczna Katedry Wodociągów i Kanalizacji ma dosyć specyficzny charakter, z uwagi również i na charakter prowadzonych zajęć. Głównie opieramy się Na pracowniach specjalistycznych prowadzonych w dwóch pracowniach komputerowych, gdzie dysponujemy bardzo bogatym programem różnego rodzaju programów komputerowych. Te programy komputerowe pozwalają naszym studentom praktycznie ćwiczyć modelowanie różnych procesów technologicznych oraz prowadzić symulacje działań różnych obiektów technologicznych.